Halo, dzień dobry. Witam na 15. już codzienniku. Na początek tradycyjnie przeczytam przesłanie z książeczki Kocham Cię na każdy dzień Very Simon. Przesłanie na dzień 27 lipca. Miłość to wielka wybawicielka. Wybawia od nienawiści, od nikczemności, dumy, od egocentryzmu i kłamstwa. I przeczytamy z tej malutkiej książeczki Odważ się żyć odważnie, co to nam przesłanie jakie. Widzimy, jak przemija w swym kapeluszu z piórami, wesoło pochylonym na bok na kasztanowych lokach. Patrzymy na jej radosną twarz, umalowaną, upudrowaną i odpowiadamy uśmiechem na jej uśmiech. Ona jest młodsza od nas wszystkich, choć skończyła 93 lata. Stara i krucha, chora, a zachwycona każdym dniem, rozkoszuje się światłem słońca, zapowiedzią wiosny, zatroskana o wszystkich, tylko nie o siebie. Ja wkrótce odejdę. Ty musisz myśleć o sobie, kochanie. Niosącą swą odwagę wysoko w jasnym świetle słońca, skrywająca swoje smutki w głębi serca. I weźmiemy przesłanie z książeczki Recepty na piękne życie Tereski Synoradzkiej. Każdego dnia jest dzień mamy. Świat zaczarowany. O mój Boże, spać nie może, głowi się, czy jej marzenie spełni się. I jeszcze weźmiemy przesłanie z książeczki Louise Hay. To są medytacje leczące duszę i ciało. I zobaczymy, co dzisiaj będzie. Rachunki. Czy ktoś ma problemy finansowe, że otworzyły nam się rachunki? Moje rachunki są potwierdzeniem mojej wypłacalności. Z łatwością zarabiam na życie.
Moc, która nas stworzyła, ofiarowała nam obfitość wszystkiego, co nas otacza. To, czy na to zasługujemy i czy to akceptujemy, zależy tylko od nas. Wszystko, co mamy w chwili obecnej, jest wynikiem naszej akceptacji. A jeśli pragniemy czegoś innego, bądź czegoś więcej lub mniej, to na pewno nie otrzymamy tego, narzekając, ale tylko wtedy, gdy otworzymy naszą świadomość na nowy sposób myślenia. Przyjmuj wszystkie swoje rachunki z radością. Ciesz się, wystawiając czeki, i pamiętaj, że wszystko, co dajesz, powraca do ciebie zwielokrotnione. Niech twoje uczucia wywołane takimi sytuacjami staną się pozytywne. Rachunki to naprawdę cudowna rzecz. One przecież oznaczają, że ktoś ci na tyle zaufał, aby właśnie tobie zaoferować swoją usługę. Wie bowiem, że możesz za nią zapłacić. Zobaczcie, jakie to jest cudowne przesłanie, dlatego że czy to nie jest takie ważne, że ktoś nam zaufał? Zobaczcie, płacimy rachunki za prąd, ale tak naprawdę firma, która sprzedaje prąd, zaufała nam, że my jesteśmy godni, uczciwi i że zapłacimy swoje rachunki, prawda? Zobaczcie, jakie to jest niesamowite. Dzisiejszy temat wiodący jest zdrada, fałsz, obłuda. Czymże jest zdrada? Kto z Was doświadczył zdrady? Czy jest ktoś, kto doświadczył zdrady i wie, co to jest? Wiecie, najczęściej, jeżeli mówisz słowo zdrada, to ludziom kojarzy się mężczyzna, kobietę, mąż, żonę, żona, męża, partner, partnerkę. Ale zdrada to też może być w przyjaźni. Zdrada to też może być matki do dziecka, czyli na przykład Jeżeli dziecko zaufa mamie i zwierza się jej ze swoich tajemnic. Jeżeli mama opowie o tym komukolwiek, zdradza swoje dziecko, zdradza zaufanie. Jeżeli dziecko zdradza, bo też tak się zdarza, właśnie tak rzadko bierzemy to pod uwagę, że plotkowanie, powtarzanie, ktoś nam zaufał i ufa, że my dotrzymamy, nazwijmy to tak, sekretu, a my mówimy to komuś, czyli zdradzamy. Jest jeszcze bardzo istotna rzecz, że jeżeli ktoś chce nam powierzyć swoją tajemnicę, to zapytajmy tego kogoś, czy aby na pewno chcesz mi powiedzieć tą swoją tajemnicę. Bo wiecie, czasami jest tak, że ludzie zrzucą na nas tą tajemnicę, wciągają nas w swoje sekrety, często nieczyste, i my wtedy jesteśmy współ. Pamiętajmy o tym, że jeżeli ktoś tylko pamiętaj, nie mów, to warto jest powiedzieć, to nie mów mi tego, proszę. Jeżeli chcesz jakieś sekrety powierzać, to zapytaj mnie przed faktem, póki to mi powierzysz, a nie zdarzyło wam się pewnie coś takiego, że ktoś wam powierza tajemnicę i na końcu, kiedy już to wszystko wypowie, mówi wam, tylko nie mów nikomu. Czyli stawia nas, jak powiedziałam, przed faktem dokonanym. A więc dbajmy o siebie, żeby nie przyjmować cudzych tajemnic, bo niby dlaczego mielibyśmy brać na siebie bez zgody wcześniejszej, czyli stawianie nas przed faktem dokonanym. Powiedzieć tajemnice, często to są tajemnice też dotyczące innych ludzi, z którymi jesteśmy też w jakiejś tam relacji znajomości i ktoś zdradza jakieś intymne sprawy tego człowieka i wtedy my się czujemy nieswojo, obcując z takim człowiekiem, ponieważ inna osoba powierzyła nam informacje bardzo intymne, pewnie tamta osoba by nie chciała, żeby się o tym nikt dowiedział. A więc dbajmy o to, nie zdradzajmy też siebie, bo jeżeli robimy to wbrew sobie, to najzwyczajniej w świecie zdradzamy siebie. Bo jeżeli czujesz się z tym niezręcznie, jest ci z tym źle, to znaczy, że zdradzasz siebie, swoje wartości. A więc pamiętajmy, jeżeli ktoś próbuje nam sprzedać w cudzysłowie jakieś tajemnice, to najpierw dopytajmy, czy na pewno, kiedy słyszymy, że to zaczyna być na przykład o innych ludziach, fajnie jest powiedzieć, wiesz co, ale ja nie chcę rozmawiać o nieobecnych. Nie chcę, żebyś mi to mówił czy mówiła. Tym samym wtedy nie wciągamy się w tą grę. Kiedy stawiamy tą granicę, że nie chcemy w tym uczestniczyć wcześniej. Także, kochani, to jest zdrada, fałsz. Czymże jest fałsz na przykład? Człowiek fałszywy to człowiek, który jest nieuczciwy. Fałsz, obłuda. Wiąże się to też ze zdradą, bo człowiek, który zdradza, jest fałszywy i obłudny. Fałsz to jest też, wiecie, to jest takie, no, nieprzyjemne, nazwijmy to tak bardzo mocno nieprzyjemne. Jeżeli ktoś rozmawia z nami, patrząc nam w twarz, a później idzie i nas obgaduje do drugiego człowieka. Najzwyczajniej w świecie jest fałszywy. Fałszywy jest też człowiek, który wobec siebie jest fałszywy. Wiecie, to jest takie trudne, bo można być takim fałszywym i oszukańczym wobec samego siebie. A tutaj nie do końca to jest takie fajne.
A więc to tak krótko o zdradzie, o fałszu, o obłudzie, bo tego mamy na każdym kroku bardzo dużo, prawda? Więc takie małe inspiracje, jeżeli ktoś was wciąga w gierki zdrady, fałszu, plotkarstwa, jeżeli wciąga was do tego, żebyście dotrzymywali tajemnicy, czyli daje wam do dźwigania część ciężaru, nie zgadzajcie się na to. Także macie prawo nie dotrzymać tajemnicy, jeżeli zgoda nie była obopólna. Czyli, że ktoś wam coś powiedział, tylko pamiętaj, nie mów. Trzeba było mnie zapytać przed, czy ja wyrażam zgodę na to, żeby tego nie dotrzymać. A jeżeli nie chcę tego nieść, to najzwyczajniej w świecie mam prawo o tym powiedzieć. Osoby, które są na wizji, zapraszam do napisania, jeżeli chcecie otrzymać przesłanie, a ja wyciągnę na nasze spotkanie przesłanie dobrostanu. Mój dom jest pełen życia, piękna, radości, spokoju i miłości. I słowa mocy dla nas. Jestem skoncentrowana i załatwiam sprawę na czas. Myślę w sposób czysty i klarowny. I przesłania. Inspiracja Ewy Folej. Powiedz światu tak. Płyń z prądem. I malutka karteczka iluminacji. Doświadczam w moim życiu cudu za cudem, a błogosławieństwa nie mają końca. I wyciągnę przesłanie anielskie dla nas. Anioł stróż twórczości. Twórcza energia spływa ku mnie. Im częściej postanawiam wyrażać swoje uczucia. O, witam Ciebie ciepło, JM Kuba i przesłanie dla JM Kuba. Proszę bardzo, przesłanie dobrostanu. Przyciągam do siebie pieniądze. Za ich pomocą czynię dobro, szczodrze obdarowując innych ludzi. I słowa mocy dla JM Kuba. Jestem otwarta na przyjęcie obfitego strumienia pomyślności, który ofiarowuje mi wszechświat. I malutkie przesłanie dla JM Kuba.
Są ludzie, którzy z radością powitają osobę, którą się stajesz. I malutka różowa karteczka. Inspiracja Ewy Foley. Przeszłość minęła. Przyszłości jeszcze nie ma. To jest jedyna ważna chwila. I przesłanie anielskie dla J.M. Kuba. Archanioł Uriel. Boskie światło promieniuje z głębi. Jestem odwiecznie promienny, miłujący i mądry. Kochani, dziś na tyle, ponieważ przyjeżdża do mnie córka, a więc dziś troszeczkę codziennik jest krótszy, bo już jest tuż, tuż, przyjeżdża z Niemiec, a więc wszystkiego, co najpiękniejsze Wam życzę. I jest z nami Maria Pietrowa. Dobry wieczór, pozdrawiam z Czech. A więc dla Marii wyciągniemy jeszcze przesłanie dobrostanu. Rozpoznaję siłę swojej intuicji i słucham swojego serca. Otrzymuję boskie przewodnictwo i słowa mocy dla Marii Pietrowa. Nigdy nie jestem sama. Zawsze są ze mną aniołowie, niebiańska armia kochającego Stwórcy. A więc i dla Ciebie, Marię, zapraszam jutro o 18:00. Wszystkiego dobrego, kochani. Do następnego razu. Pozdrawiam, pa, pa.